Dzisiaj najważniejszymi chyba partnerami dla całego shippingu no to są rynki dalekowschodnie i tutaj chcielibyśmy, aby, aby również do portu Gdynia wpływały serwisy kontenerowe głównie z rynków dalekowschodnich. Mamy nadzieję wyniki roku dwa tysiące dziewiętnastego jeszcze zwiększyć, czyli pobić rekord poprzedniego rekordu. Myślę, że będzie wzrastał udział kontenerów, obsługi kontenerów w porcie Gdynia. Pewnie będą tendencje zniżkowe, jeżeli chodzi o przeładunek węgla, koksu. No, taka jest tendencja rynku, dbałość o środowisko, więc będą inne alternatywne paliwa wykorzystywane. W związku z tym za lat kilkanaście być może, że węgiel będzie w portach polskich jedynie śladowym towarem. Gdańsk ze swoim terminalem kontenerowym zaczyna odgrywać bardzo ważną rolę. My otwieramy drugą dziesiątkę, ale myślę, że przez nasze inwestycje chcielibyśmy zdecydowanie wejść do tej pierwszej dziesiątki. Obserwujemy światowe rynki przeładunku towarów i muszę tutaj śmiało powiedzieć, że jesteśmy postrzegani bardzo dobrze. Staliśmy się bardzo aktywni na tych rynkach i dzisiaj polskie porty, szczególnie te o podstawowym znaczeniu dla gospodarki narodowej, no liczą się coraz bardziej. Osiągamy całkiem niezłe wyniki. Widać to chociażby po wynikach naszych i patrząc na naszego najbliższego konkurenta Hamburg. W Hamburgu dynamika jest ujemna, u nas cały czas jest dodatnia. Osiągnęliśmy w pewnym momencie poziom ponad stu milionów przeładowanych to, ton w trzech polskich portach. Gdańsk, Gdynia, Szczecin, Świnoujście. No i utrzymujemy, że tak powiem, dalej tą tendencję zwyżkową.